Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Ja nazywam się Paulina, a w sieci działam jako motywatorka, gdzie zajmuję się szeroko pojętym odchudzaniem. Dzisiaj chciałabym Was zaprosić na film, w którym porozmawiamy sobie o trzech rzeczach, które mi totalnie osobiście pomagają w odchudzaniu się lub wprowadzaniu nowych nawyków. Zapraszam. To będzie szybki film i naładowany poradami z mojego życia. Mam nadzieję, że komuś z Was to pomoże, że zainspirujecie się i może coś podpatrzycie u mnie, co zadziała także u Was. Nie przedłużając, pierwsza rzecz, o której chciałabym Wam powiedzieć, to jest kontrolowana przekąska albo kontrolowany słodycz, w zależności od tego, do czego mamy słabość, na co mamy ochotę lub co nas ściga danego dnia. O co w tym chodzi? Jeżeli sobie weźmiecie pod uwagę dotychczasowe próby odchudzania się, które kończyły się niepowodzeniem, albo nawet takie, które kończyły się na przykład efektem jojo, no to mogą one mieć taką cechę wspólną, yy, jaką są zakazy i restrykcje. W kontrolowanej przekąsce chodzi o to, że od pierwszego dnia odchudzania się mówicie sami przed sobą: stara, stary, ty możesz zjeść wszystko, możesz sobie pozwolić na wszystko i odnajdujesz taką przekąskę, batonika, jakiś słodycz ulubiony, który z tobą zostanie w tym odchudzaniu i wręcz będzie traktowany jak ym, stała część posiłku. Co to może być? To może być na przykład jakiś ulubiony batonik, to może być ulubione ciastko, kawałek ulubionego ciasta, ulubione chipsy, paluszki, przekąska, co tam chcecie. Ale w tej całej wolności ja zostawiam sobie kawałek kontroli. Moją kontrolą jest to, że przekąska, którą sobie wybieram, na przykład słodka do kawki, nie może przekroczyć stu pięćdziesięciu kalorii. I można sobie pomyśleć, że to jest troszeczkę mało, na przykład biorąc pod uwagę, jaką kaloryczność ma duży Snickers, no to taka przekąska do kawki do stu pięćdziesięciu kalorii to jest trochę malutko. Ale o dziwo, na takim zwykłym rynku batonowym, nie takim fit rynku, tylko takim najzwyklejszym w stylu schodzę do Żabki czy idę do Biedry i kupuję sobie batonika, jest bardzo duży wybór batonów do stu pięćdziesięciu kalorii. Moje ulubieńce to jest Milky Way i ostatnio w Dealzie znalazłam nawet taki sześciopak zwykłych, małych Milky Wayów. Kolejnym ulubieńcem jest Knoppers, no i na trzecim miejscu, aczkolwiek nie, że jest najmniej ulubiony, jest równie smaczny jak reszta, to jest Kinder Country. Co nam daje taka kontrolowana przekąska? Właśnie wolność w diecie. To, co dotychczas mnie odwodziło od odchudzania, to jest To było takie poczucie, że ja czegoś nie będę mogła. Kiedy w przeszłości w końcu udało mi się schudnąć i schudłam czterdzieści kilogramów, to to, co mogę Wam powiedzieć, to fakt, że tamto schudnięcie różniło się właśnie od poprzednich prób odchudzania tym, że ja sobie we własnej głowie powiedziałam: stara, ty możesz jeść wszystko. Teraz w aktualnej sytuacji ta kontrolowana przekąska bardzo mi pomaga, ponieważ cały czas mi przypomina o tym, że słuchaj, to co robisz to nie jest cierpienie, to co robisz ma nie sprawiać ci bólu, tylko to ma być element twojej codzienności i ma przynosić ci w tej codzienności jakąś tam przyjemność. Więc na przykład taki Milky Way czy cukierki Jamajka to jest coś, na co możesz sobie pozwolić, bo dzięki temu minimalizujesz ryzyko tego, że w momencie, kiedy byś podeszła do diety zbyt poważnie, zbyt restrykcyjnie, rzucisz się na wszystko i o odchudzaniu zapomnisz. Żeby minimalizować ryzyko tego, co Wam teraz powiedziałam, wprowadzam do diety taką kontrolowaną przekąskę. Oczywiście nie tyczy się to rzeczy tylko słodkich, to mogą być także rzeczy słone. Tutaj bardziej pomocna będzie waga kuchenna, na przykład w przypadku chipsów. No bo z chipsami jest tak, że można kupić albo tą tyci malutką paczuszkę, albo już tą dużą, którą raczej powinniśmy zjadać na dwie osoby, niżeli na jedną. Ciężko jest w samotności usiąść z tą dużą paczką i się w pewnym momencie zatrzymać. Dlatego to zatrzymanie lepiej jest zrobić już na etapie przygotowywania <laughs> sobie tych chipsów, czyli stoję w kuchni, wyciągam miskę, kładę wagę kuchenną i odważam sobie taką część, jaką mam zamiar zjeść. Właśnie znowu, żeby minimalizować ryzyko tego, że stracę kontrolę, kiedy już pójdę z tymi chipsami przed telewizor i ciężko mi będzie przede wszystkim jakoś tak to ograniczyć, no bo ta paczka będzie, a gdzieś tam chyba naturalnie dążymy do tego, żeby zobaczyć dno, żeby wyczyścić tą paczkę. Dlatego tutaj y, może nie, już nie doradzę żadnymi konkretnymi y, produktami, ale mogę Wam doradzić takim sposobem, żeby już na etapie kuchni odważyć sobie, mieć jakąś swoją miseczkę i iść tam, gdzie chcecie się udać, czy do pokoju, czy do salonu, czy przed serial, czy przed film, iść już z odważoną porcją. Drugi mój sposób tyczy się czegoś, co u mnie się wykształciło właśnie wraz z macierzyństwem. Chodzi o zjadanie posiłku po położeniu dziecka spać. Szybko Wam nakreślę problem. Moja córka zasypia, zasypia dość późno, ma jeszcze drzemkę w ciągu dnia, drzemka jest troszeczkę późno i niestety wszelkie próby przesunięcia jej na wcześniejszą godzinę są, no, nie zawsze wychodzą, a też wstawać o świcie i budzić ją to nikomu się tutaj nie widzi, także no już trudno, pogodziliśmy się z tym, chodzi późno spać.
Jakoś trzeba z tym żyć, nie? W każdym razie moja kolacja wypada przez to dość późno, a jest to bardzo lubiany przeze mnie posiłek, no bo to jest posiłek na koniec dnia, kiedy jest spokój. Kiedy mogę spożyć go nie spiesząc się, nie mając w głowie, co robi młoda, co ja mam za chwilę zrobić, a za ile jest to, a za ile jest tamto. Wiecie, nie jest to ani w biegu, ani nie mam takiego jakiegoś y, psychicznego mm, oparcia na to, że ja gdzieś muszę się pospieszyć, o czymś myśleć i tak dalej. No myślę, że dużo rodziców wie, o co chodzi, to jest po prostu taki moment ulgi. Ta kolacja po położeniu dzieci spać to jest takie jedno wielkie uff. No i to uff sprawdzało się u nas całkiem nieźle. Moje kolacje oczywiście fit, oszczędne i tak dalej. No a skoro już jesteśmy razem, skoro już córa śpi, no to coś oglądamy, a skoro już coś oglądamy, to może odpalmy sobie jakąś przekąskę. Zaczynało się niewinnie i pamiętam, że tuż po remoncie zaczynało się od paczki takiego mm, popcornu z mikrofali na dwie osoby, ale z doświadczenia pewnie też wiecie, że potem takie przekąski lubią mutować <laughs> i się rozrastać. I my nie wiemy, kiedy to się dzieje. Dopiero po fakcie, kiedy z refleksją patrzymy w przeszłość, okazuje się, że o kurde, kiedyś to była taka porcja, a teraz jest taka. Kiedyś mi wystarczyło pół paczuszki popcornu na, na głowę, a teraz jest tak, że każdy sobie z nas robi po torebce tego popcornu z mikrofali. Albo zjemy jedną paczkę na pół, jest takie, no dobra, to co, wstawiamy drugą torebkę? Dobra, wstawiamy drugą. No i tak się właśnie stało. Urosło to z tej jednej paczuszki do czasami jednej paczuszki, czasami po, paczusz, po takiej pa- paczuszce torebce z mikrofali na głowę, czasami to były chipsy, czasami to było coś słodkiego. To nie miało miejsca codziennie, ale kiedy by zliczyć takie przyko- przekąski plus jakieś, wiecie, okazjonalne wyjścia albo okazjonalne zamawianie coś do domu, no to czegoś do domu, no to się nagle okazuje, że tu coś, tam coś. I nie robimy tego intencjonalnie, nie? No bo to nie jest takie codzienne siadanie, że ja teraz z premedytacją będę to jeść. Nie, po prostu tu wpadnie to, tam wpadnie tamto, no a przy okazji wpada nadwyżka kaloryczna. Co jest związane z tym, że naturalnie przybieramy na masie. Jeżeli my w tym samym czasie nie wprowadzimy do życia czegoś, co nam zacznie spalać tą nadwyżkę, czyli wraz ze wzrostem ilości kalorii spożywanych w ciągu doby, ja nagle nie dorzucam tutaj treningu, nie wiecie, nie zmienia się troszeczkę mój styl życia ten od strony aktywności fizycznej, no to nie ma się co dziwić, że te kalorie ze mną zostają, no i zamieniają się w tkankę tłuszczową i zostają ze mną na dłużej. No i tak, do czego ja dążę? Do tego, że kolacja nie ma miejsca po położeniu mojej córki spać. Długo się zastanawiałam, co zrobić i próbowałam. Położyłam ją spać, szłam na kolację. Kontrolowałam tą kolację, kontrolowałam myśli, nie, żadnej przekąski, zjadłaś kolację, mądra jesteś dziewczyna, dasz sobie radę i tak dalej. Kolacja była sycąca, białkowa, Bóg wie jaka. Ale psychicznie bardzo mnie to męczyło, bo ten wieczór jednak mi się kojarzył z czymś innym.
Ja dochodziłam do takich obserwacji, słuchajcie, już to opowiadałam wam, opowiadałam chyba wam na Instagramie, kto mnie jeszcze tam nie obserwuje, to zapraszam. Opowiadałam wam to na Instagramie, że leżałam obok córki, czekałam, aż ona zaśnie i przez cały ten proces yy, kładzenia jej spać miałam takie, dobra, dobra, nie, pilnujesz się, nie będzie żadnych przekąsek, pójdziesz poczytać książkę, rozwiążesz sudoku, coś tam sobie już planowałam. I ja byłam z tym bardzo spójna i zgodna, nie? No i leżę, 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 mijają minuty, mija kilkanaście minut, Agatka zasypia, ja czuję ten już charakterystyczny oddech, trochę głośniejszy, trochę wolniejszy, no już mam takiego pewniaka, że poszła spać i nagle z tej takiej Pauli, że jestem okej, zjem lekką kolację, jest w porządku, pilnuję się, nagle ten oddech sprawiał, że ja w ogóle całą sobą czułam takie, że wieczór, teraz, to jest teraz, to jest twój moment, dziewczyno, to jest twój moment, jesz kolację i nie wiem, wychodzisz po prostu z propozycją filmu, a jak film, to zaproponuj coś tam, coś tam i jeszcze coś tam. Że wraz z tym oddechem taki budził się mój apetyt, ale to był totalnie taki apetyt psychiczny. Nawet bym tego nie nazwała apetytem, tylko takim pociągiem, takim wiecie, pociągiem na jedzenie, że co ja teraz nie zjem, jak po prostu będzie dobrze, to już nie mogę się doczekać. No jak się skapnęłam, że tak jest, a trochę jakby badałam temat, no to pomyślałam sobie, kurde, no nie. <laughs> Ciężko będzie z tym walczyć, przeciwnik jest <laughs> dość już taki napakowany, bym powiedziała, więc coś trzeba zrobić, żeby nie musieć się z nim codziennie konfrontować, bo ja codziennie nie mam zasobów takich psychicznych, żeby, wiecie, stawać do walki, że nie, ja teraz mądra, racjonalna, fit dziewczyna i tutaj dobrze zjem przekąskę, ale ja sobie tutaj odważę te chipsy, co wy? Ja sobie chipsy mogę odważać piętnasta, siedemnasta, dwudziesta, spoko. dwudziesta druga i jeszcze to uczucie ulgi. Ja już wtedy nie mam, nie mam takich zasobów, żeby myśleć jakoś cudownie, pilnować się i tak dalej. Nie ma opcji. Dlatego sama przed sobą stwierdziłam, stara, przesuwamy kolację, po prostu przesuwamy kolację. No i teraz jest tak, że kiedy Agatka się wykąpie, to jest ubieranko, jest jakaś kolacja jej gdzieś tam pomiędzy. No i pilnujemy tego, ja dość mocno tego pilnuję, żeby tą kolację zjadała beze mnie zupełnie. Mój mąż się nią wtedy zajmuje na sto procent, drzwi są zamknięte, ja się zamykam i ja jem swoją kolację. Nie towarzyszy mi to uczucie ulgi, takie charakterystyczne, że teraz to ja sobie mogę coś wstawić, zjeść i tak dalej, no bo wiem, że za chwilę ja idę tam do niej. Też wiadomo, nie mam za dużo czasu, no i kto ma ochotę, wiecie, jakoś sobie organizować super wieczór, skoro za chwilę i tak wiecie, że idziecie położyć dziecko spać. Więc po prostu zjadam taką kolację, jak dawno temu za takich mega fit czasów. Zjadam co chciałam, przeglądam sobie YouTube'a, przeglądam sobie internet, cokolwiek. Wiem, uważne jedzenie to jest y, coś, co powinno promować, ale no nie będę ukrywać, że i mi samej zdarza się jeść mniej uważnie i czasami sobie coś do tego obejrzeć. Też jakby nie, wiecie, że ja nie popadam od skrajności w skrajność, że uważne jedzenie to, to nie oznacza teraz, że mamy jeść w białych pomieszczeniach i w ogóle na nic nie patrzeć. W każdym razie zjadam to na takich swoich warunkach, w samotności i dzięki temu nie siadam do tego posiłku już po położeniu młodej. Co się stało? Na przestrzeni myślę, że ostatnich dwóch tygodni nawet to szło bardzo całkiem nieźle. Nie licząc weekendu, kiedy sobie pozwoliliśmy na słodycze w łóżku. W każdym razie, co ja zaobserwowałam, że my automatycznie troszeczkę wcześniej kończymy ten dzień, co jest bardzo dobre, bo żeby się wyspać, powinniśmy się położyć koło północy i rzeczywiście tak się dzieje. Kiedy ta kolacja wlatywała po położeniu młodej, no to działo się tak, że ten dzień automatycznie się troszeczkę wydłużał i my o wiele później kładliśmy się spać. Dodatkowo zmieniły się warunki, zmienił się kontekst, więc też nie ma już takiego pola, takiego pasu startowego do tych przekąsek. No bo był bodziec, było położenie dziecka spać, potem była kolacja, potem jakaś przekąska na przykład do serialu. Teraz pozmieniało się troszeczkę i jest kolacja, jest położenie e, Agatki spać i idziemy w stronę końca dnia. Mycie ząbków, piżamka, jakieś wspólne oglądanie, ale już nie pełnometrażowych, wiecie, wielkich filmów, tylko już ewentualnie coś po cichutku, na tablecie, w łóżku i tak dalej, i tak dalej. Pozmieniały się bodźce, więc ten nawyk stary, czyli wiecie który, on już nie jest taki silny. A dzięki temu, że ja mu zabrałam siłę, to mi jest łatwiej go o wiele kontrolować. I to jest coś, co wydaje mi się, że każdy, kto teraz ogląda ten film i chce podobną zmianę wprowadzić do swojego życia, to to jest coś, co warto przemyśleć. Warto sobie zadać pytanie, jak wygląda konkretnie ten nawyk, jakie on ma bodźce towarzyszące, nie? Czyli co jest takim wyzwalaczem. Tutaj się kłania lekcja z warunkowania. Osoby, które mnie obserwują, są ze mną od dłuższego czasu, brały udział w wyzwaniu Ogarnij odchudzanie, albo jeszcze dawno temu brały udział w kursie A B C odchudzania. Myślę, że wiedzą, o czym mówię. Czyli obserwujemy, jakie bodźce towarzyszą temu nieproszonemu zachowaniu i staramy się troszeczkę zmienić tą sytuację, żeby nie karmić mm, tych bodźców, nie jakby, wiecie, nie dokarmiać wyzwalaczy. Myślę, że wiecie, o co mi chodzi. Dzięki temu sposobowi ja się cieszę na pewno mniejszą ochotą do tego wieczornego, yy, brzydko powiem, spuszczania sobie z kija, nie? Czyli takiego wieczornego uff, dobra, w końcu mogę usiąść, w końcu mogę zjeść popcorn, w końcu mogę zjeść chiperki. Niestety, to mi bardzo psuło dietę. U mnie po prostu było wszystko w porządku, były zdrowe nawyki, z miejscem oczywiście na jakieś rekreacyjne bardziej jedzenie, czy pizzę od czasu do czasu, czy kebaba. No wszystko szło tak, jak być powinno i tak jak było, tylko wkradł się ten chochlik na koniec dnia. Tutaj nieduże ilości już sprawiały, że niestety ten bilans był przekraczany, więc musiałam coś z tym zrobić. A teraz wasza kolej, żeby zastanowić się, czy u was w życiu nie ma podobnej sytuacji i czy nie można z nią postąpić podobnie. I ostatnia, trzecia rzecz, która mi bardzo ułatwia, to jest bardzo stara metoda. Ja ją kiedyś stosowałam na początku odchudzania, bardzo ją sobie chwaliłam, potem mi przestała być potrzebna, ale dzisiaj do tego wracam. Co masz zjeść dzisiaj, to zjedz jutro. A raczej, jeżeli pod koniec dnia przyjdzie do ciebie, nie wiem, jakaś milka Oreo, którą masz skitraną w jakiejś kuchennej szafce i ona pod koniec dnia o dwudziestej drugiej zapuka ci, wiesz, do głowy i powie: Halinka, jestem, możemy się spotkać. No to wtedy mówimy sobie, okej, ja to mogę zjeść, ale skoro chcę to zjeść dzisiaj, jest bardzo późno, najprawdopodobniej nie wytracę tej energii i po prostu no, nie będę jeść czekolady po nocach, bo wiem, że jak sobie wezmę paseczek, to raczej skończę na tabliczce całej, więc ja to zjem jutro. I jutro jest duża szansa, że ty nie będziesz o tym pamiętać. Albo jutro będziesz o tym pamiętać, ale będziesz miała szansę zjeść to w innej porze dnia. Mnie to kiedyś bardzo ratowało. Myślałam sobie, że jak już mam coś zjeść kalorycznego, no to lepiej zjeść to na początku dnia, żeby gdzieś to się tam wytraciło, żeby, wiecie, nie iść z tym spać. Oczywiście tego nie trzeba w diecie, wiecie, pilnować, o której godzinie my ile wytracamy kalorii. Nie idźmy w tą stronę, absolutnie nie o to chodzi. Raczej chodziło o mój taki spokój, że no dobra, zjadłam, ale na pewno gdzieś to się tam rozłożyło. Potem gdzieś tam zgubiłam to, nie potrzebowałam tej metody, nie miałam już takich ciągów wieczornych i tak dalej, i tak dalej. Teraz znowu ten problem ze mną jest, więc ta metoda znowu jest dla mnie. Jeżeli ja kładę się spać albo leżę już u młodej i myślę sobie, wszystko fajnie, ale wiem, że aktualnie w okresie przedświątecznym mamy dużo słodyczy w domu i ja bym chciała zjeść to i tamto, to mówię sobie, stara, ty to możesz zjeść, ale chodź zjemy to jutro. No i rzeczywiście jutro albo to zjadam po śniadanku, albo do drugiego śniadanka, do kawki, kiedy bardziej się to celebruje, albo po prostu o tym nie pamiętam. Także co masz zjeść dzisiaj wieczorem przed snem i nie daj Boże ma to u Ciebie wywołać, wiesz, napad objadania się, to to sobie zostaw, ale na jutro i zobacz, co się stanie. Moi drodzy, na dzisiaj będziemy kończyć. Dziękuję Wam bardzo, że zostaliście ze mną do końca. Oczywiście kto oglądał do końca, ten zostawia hashtag O D K. No i jestem bardzo ciekawa, co sądzicie o tych moich poradach, co sądzicie o sposobach, które u mnie się sprawdzają, czy one będą miały jakieś odniesienie w Waszym życiu, w Waszym stylu życia. Jestem ciekawa i czekam na Wasze komentarze. No i teraz na koniec informacja. Chcę Wam przypomnieć, że dziewiątego stycznia rusza wyzwanie Ogarnij odchudzanie dla totalnie nowej grupy. Także zapraszam wszystkie osoby, które nie brały udziału w tym wyzwaniu, do zapisywania się na listę osób zainteresowanych. Link znajdziecie w opisie. Wyzwanie to jest taki miesiąc pracy w grupie ze mną, gdzie codziennie otrzymujecie ode mnie maile. Maile te poruszają najróżniejsze aspekty dotyczące odchudzania oraz zawierają karty pracy, żebyście mogli oddać się autorefleksji, ale także zawierają codzienne zadania, które pomogą Wam budować nawyki, małe nawyki, dzięki którym odchudzanie stanie się na pewno łatwiejsze. Pamiętajcie, że zapis na listę osób zainteresowanych nie jest wiążący. Absolutnie nie jest też tak, że dzięki temu, że zapiszecie się na listę, macie gwarantowane miejsce w wyzwaniu. Nie. Miejsce rezerwujemy sobie wtedy, kiedy jest ogłoszona przedsprzedaż. Ona rusza na dniach, także zachęcam Was do zapisywania się na listę, bo dzięki temu najwcześniej dostaniecie informację o tym, że ruszyła przedsprzedaż oraz dostaniecie najniższą cenę. Oprócz miesiąca pracy ze mną, codziennych maili i pracy w zamkniętej grupie, otrzymacie ode mnie także jadłospis na aż cztery tygodnie, mini e-booka z pomysłami na fit słodycze. Takie jednoporcjowe, które nie będą Was kusić do tego, żeby zjeść na przykład całą blachę fit ciasta oraz cotygodniowe webinary, które będą zapisane na naszej zamkniętej grupie. Zapraszam Was do opisu, tam znajdziecie link, a tymczasem dziękuję bardzo, do zobaczenia, do usłyszenia, pa pa!